Szczęść Boże. Nazywam się Barbara Dawidowska, jestem katechetką. Od 30 lat w naszej parafii Miłosierdzia Bożego w Żukowie prowadzę scholę, która nazywa się Armia Pana. Mam na sobie naszą reprezentacyjną bluzeczkę. Jeżeli chodzi o mnie, to doświadczyłam naprawdę wielkiej radości, wielkiej łaski bycia dwukrotnie na wolontariacie misyjnym w Afryce. Byłam w Rwandzie i byłam w Kongo. Będąc w Rwandzie, mieszkałam przez 4 miesiące w Kibeho, tam gdzie Matka Boża, Matka Słowa przyszła do trzech dziewczynek, objawiła się, mówiła do nich. Jedną z nich miałam możliwość poznania osobiście, Natalii. Uczestnicząc we mszach świętych, słyszałam przepiękne pieśni śpiewane ku czci Matki Bożej, o Matce Bożej. Próbowałam się ich nauczyć i niektóre z nich udało się przenieść na grunt naszej scholi, już tutaj będąc w Polsce. Niektóre przetłumaczyliśmy na język polski, niektóre śpiewamy częściowo w języku Kinyarwanda. Bardzo dziękuję, że zostałam razem ze scholą zaproszona na Kongres Rodzin Polonijnych, gdzie pragniemy zaśpiewać niektóre pieśni, pragniemy tych pieśni również Państwa pouczyć i mam nadzieję, że Państwo zaśpiewacie razem z nami. Zaśpiewacie, zaklaszczecie, zatańczycie, bo tam w Afryce śpiewa się właśnie pokazując gestem, z radością. Będę również prowadziła warsztaty dla dzieci, gdzie też pouczymy się tych rytmów afrykańskich. Bardzo serdecznie już wszystkich zapraszam. Szczęść Boże.